Siema, siemaneczko, z wami jestem Psajdak i sorry, że nie było tak długo filmików, ale to wszystko wraca daily. Bo teraz powracam do tej pięknej gry, która się nazywa Fortnite. I dzisiaj mamy po prostu powrócenie, więc po prostu solo gierki, żebym trochę zrozumiał, co jest, bo do tego w ogóle nie grałem. Tak było niekiedy, ja wchodziłem do Fortnite'a, ale to były jedyne gierki, kiedy na kreatywa wchodziłem. I to jedyne. Teraz Psajdak powraca. Więc lecimy do pierwszej gierki. A wy bierzcie sobie herbatkę, jakieś pączki. Smacznego wam oczywiście. Nie zapominajcie subskrybować kanał, like pod tym filmem, jeśli będzie pięć. No żartuję. Chociaż dwie łapki lub trzy, robię kolejny filmik. A my lecimy do pierwszej gierki. Bang! Lecimy na karkołomnym. Tutaj. Ja już trochę się przyzwyczaiłem do swoich ustawień, więc aż tak ten bug ze Star Warsami serio działa? Znowu? Że można jeszcze przelecieć w dół i ci to boosta daje. Nie wiem, czy w ogóle zdążę dolecieć do high groundu. Nie. <clears throat> Czyli lecimy na ten domek. Nie, to było te, teraz na serio? Dostałem buga i chyba teraz nie wygram fight. Wygram fight. Zabierzemy jego złotką. No i zrobiliśmy swój pierwszy frag po powróceniu. I dużą potę ja zamieniam na snajpę, bo wiem, że mi się przyda. Yy, I teraz po prostu zaleczamy rany.
Kolejny leży. Esport na miejscu jest. Zapijemy kewiki. Miał jakąś dużą. Mia yy, wiem, że onowimy sobie emeczkę. Zależy, ile on miał jeszcze spleszaków. Dwa spleszaki. Wrzucimy sobie. Yy, kurde, jeszcze się trochę mylę. Tak, przeładowane, przeładowane. Yy, to go do strefki. To bot, to nawet się nie zalicza do fragów. Co? Skończyliście fight? Nie wolno bić! Jestem po fajcie. O! Simonik dołączył go do lobby. Więc zobaczymy się na zalewie, kiedy będziemy już jakiś lód mieli. Bang. Dobra, już powracamy. E, już mam lucik, otworzyłem tylko jedną skrzynkę, ale już mam lucik, którego mi...
Fajny masz lucik.
Co?
Fajny masz lucik, bardzo fajny.
No, M K i Nade, no chłopie. Lecimy umierać. Op, nie umarliśmy. <laughs> Hehe, boy. U mnie? U mnie? Dobrze, Simonix.
S leży.
Dobrze. Daj mi snajpę, daj mi snajpę.
Wiesz, a ja biorę matside. A ty sobie weź ammo. Już została wystrzelana, się nazywa pocisk.
No, typ, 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 typ.
Ja akurat po najdy schodziłem jakoś.
Łop.
Ale dobra, mam broń. I do ciebie idę.
On ucieka do mnie.
Pajdak, wytrzymaj.
Leży, leży, w, w głowę mu dałem. Czekaj, snipe, snipe, snipe.
Gdzie typ? Ja nie są w ogóle. A tam.
Pomóż mi, pomóż mi, ja, ja chcę ze snajpy go.
Od tyłu, od tyłu.
O!
No, nie no, nie dostaję ze snajpy.
Dostał po kewie.
Ok, ok, ok. Ja chcę mu głowę jeszcze dać.
Dostał, leży.
Dobrze. Ja idę. A, jeszcze tam.
Ale rozrzut. Ale rozrzut z tej M-ki.
<gasps>
Ale żeś go zostawił, dobra, idę po drugiego.
Ja co to dałem? Czekaj, jeśli to się nie nagrało, ja sobie tego nie przebaczę.
Idę po jego lód, nie?
No, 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 a ja idę po tamtego drugiego. Zabić go. On miał jakiegoś medkida albo dużą. <gasps> Miał kewę i dużą.
Nie no, co za lamus. Dobra, pod, pod, bierz mnie podlecz, podleczenie. Ja mam jeszcze trochę, ja mam jeszcze trochę bandaży, więc się uleczę.
Nie ruszaj się. Jego friend za chwilę będzie szedł do nas.
To ja się uleczę i ty szybko mi będziesz osłaniać. Czekaj chwilę, osłaniaj mnie.
Dobiję go. Idzie friend. On ma, y, dałem mu loa. Ma high. Sorry, że ci przeszkadzam. On się leczy. Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Zabuduj mnie, zabuduj mnie i lecz. On się uleczy przecież. Mm. Dobra, dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Nie zapominajcie o łapkach w górę. Jeśli po tym filmie będzie trzy łapki w górę, to robię kolejny filmik yy, z jakimś fajnym contentem.
Ale bardzo, bardzo dużo łapek w górę, nie?
I widzimy się w kolejnym...
Da, dałbyś dziesięć, żeby nie musieli cię oglądać.
No. I go do outra. Bang.